Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
Opłatek Stowarzyszenia Solidarność Walcząca, wicepremier Mateusz Morawiecki, marszałek senior Kornel Morawiecki.
No kłaniamy się tu, kłaniamy się tu.
Witam, dobry wieczór.
Ale proszę powiedzcie, dlaczego akurat tu się znaleźliście w tym dniu, dzisiaj? Kornel to wiadomo, jest przewodniczącym, byłym przywódcą Solidarności Walczącej. Mateusz.
No ja byłem takim szarym y, trybikiem w maszynie podziemnej, więc czuję też się tutaj bardzo mocno związany z wieloma przyjaciółmi i dlatego jestem.
Mhm. I powiedz, od początku, od samego początku, jak tutaj wszedłeś, bardzo dużo osób chciało z tobą rozmawiać. Na jakie tematy rozmawiali? Czy oni mieli jakieś pomysły, czy jakieś innowacyjne, czy ciekawe rzeczy?
No właściwie wszystko to, o co mnie zapytałeś teraz, wiele innowacyjnych pomysłów, wiele pomysłów, jak wprowadzać nowe produkty na rynek, ale też w jaki sposób pobudzać dzisiejszą młodzież do takiego nowoczesnego patriotyzmu. O tym starałem się też często rozmawiać z ludźmi. Właściwie też nawet może i słowo patriotyzmu nie jest takie nawet najlepsze tutaj, tylko młodych ludzi, jak angażować w życie społeczne, w życie publiczne, w życie polityczne, w życie gospodarcze w taki sposób, żeby oni się jak najlepiej odnaleźli w tym i żeby czuli pewną wartość w e, zmianie Polski, na, w tym, w tym przesunięciu Polski na inne tory. No to o tym też bardzo często rozmawialiśmy. No i też o wielu ich problemach takich osobistych, zawodowych. To też były te często bardzo tematy rozmów. Czuję, że dużo więcej ważnych rzeczy można zrobić, tak?
Może zrobić.
No, boję się też w tym sensie, żeby nie zrobić czegoś niewłaściwego, bo można też łatwo popełnić błąd, ale staram się, nie, staram się robić to w ostrożny, bezpieczny sposób, wszystko, co robię i tak, jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Przydajesz się. Przydajesz się tej Polsce trochę.
No mam nadzieję, mam nadzieję, tak.
Przydajesz się. No tak. Dziękuję za takie tutaj wasze zgromadzenie. No bardzo dziękuję. To takiej wielkiej wigilii jeszcze ta nasza organizacja nie miała nigdy. To jest tak, znaczy może w podziemiu jak symbolicznie, ale to byliśmy rozproszeni, a, a tak jak teraz razem. Ja sobie wypisałem kartę z Ewangelii Świętego Mateusza, ale nie jest to jeszcze karta taka bożonarodzeniowa. To znaczy tutaj mam kolegę, który przeczyta tą Ewangelię taką narodzeniową, tak? Łukasza. Łukasza, tak, dobrze? Ale ja zacznę od takiego fragmentu, od świętego Mateusza, taki fragment. Uczniowie Jana, uczniowie Jana pytają Jezusa, czy ty jesteś tym, czy ty jesteś tym, Który ma przyjść, czy też winniśmy oczekiwać na innego? A Jezus odpowiedział im: idźcie i opowiedzcie Janowi o tym, co słyszeliście i co oglądacie. Ślepi widzą, chromi chodzą, trędowaci są oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, a ubogim głoszona jest dobra nowina. Tak Pan Bóg, tak Pan Jezus odpowiedział Janowi. I teraz my jesteśmy dwa tysiące lat potem. Dwa tysiące lat potem. Zobaczcie, że to, co Pan Jezus mówił, w dużym stopniu się spełnia w naszej cywilizacji. Ja zmartwychwstałem, bo nie, ży- nie żyłbym normalnie, gdyby nie te bypassy, które mam. Tyle nasza cywilizacja. Tutaj wielu Państwa jest ślepych, bo noszą okulary i widzicie dobrze. Bo to, tak, tak, tak. Ja jestem trochę głuchy, jak będę bardziej, to dostanę taki aparat, że będę słyszał. Tak? Mamy dostęp, mamy dostęp do, do, do pożywienia. Na świecie może nie być głodu. Ta cywilizacja, ten, ten przekaz, którego zaczerpnęliśmy od Pana Jezusa, On właściwie uczynił olbrzymie cuda. Takie cuda, takie niesamowite cuda. No jeszcze, jeszcze umarli nie zmartwychwstają, tak? Ale już ubogim, a wszyscy jesteśmy jakoś ubogi, głoszona jest dobra nowina. W internecie, w telewizji, wiedza, dobra nowina w szkole, wszystkim jest głoszona. No my jesteśmy dziećmi tego Pana Jezusa. I właściwie to, co On obiecał, to, co mówił uczniom Jana, no nam się spełnia. Śpiewamy, yy, śpiewamy w liturgii, w jednej z liturgii Kościoła naszego śpiewamy, gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Gdzie jest ten Bóg? No Bóg jest tam. Pamiętacie, cośmy pisali w stanie wojennym? Pisaliśmy i przysięgaliśmy na solidarność między ludźmi i narodami. No to jest mniej więcej to samo. Bóg jest tam, gdzie jest solidarność między ludźmi i narodami. No teraz w tą Wigilię tutaj między nami życzę wam tej powszechnej obecności naszego Pana. Bardzo dziękuję.
Przeczytaj
Dzisiaj rozmawiałem tak sondażowo z ludźmi. Mówiłem im o tym, że w, w listopadzie ten wzrost gospodarczy był większy niż rok temu. W listopadzie on wynosił trzy przecinek trzy.
To wzrost produkcji przemysłowej.
Wzrost produkcji przemysłowej, sprzedaż detaliczna prawie siedem procent, tam sześć przecinek sześć dane G U S-u, Bank P K O, czyli mamy już ten pięćdziesięcioprocentowy polski udział w bankach. Natomiast to nie trafia do społeczeństwa, tego nie słychać. Naprawdę mówimy o Trybunale, mówimy o parlamencie, mówimy o demonstracjach KOD-u, oglądam telewizję, natomiast tego przekazu, który naprawdę, tu widać, że ta gospodarka powoli się rozkręca, ona zaczyna ruszać.
Znaczy ja bym...
Dlaczego tego przekazu nie ma? On jest najważniejszy.
No muszę cię tutaj trochę też jednak z-, zmartwić, albo może odpowiedzieć nie do końca tak chyba jak intencja twojego pytania, bo sięgając głębiej do interpretacji tych danych, to dopiero wtedy wiemy, co tak naprawdę się bardzo dobrego lub mniej dobrego w gospodarce dzieje. No weźmy na przykład po kolei. Produkcja przemysłowa, tak, to dane zaskoczyły w górę i one są niezłe rzeczywiście, ale trzeba ją rozebrać też na czynniki pierwsze, z, z czego ona pochodzi, z jakich źródeł, z jakich branż, prawda, żeby tak naprawdę się tym ucieszyć do końca, bo w Polsce na przykład do przemysłu, do sektora przemysłu zalicza się również energetykę i gór-, i górnictwo.
Mhm. Mhm.
A one mają relatywnie dzisiaj, zwłaszcza górnictwo, ze względu na ceny węgla, ma relatywnie niskie, niską wartość dodaną, żeby nie powiedzieć to delikatnie, bo jak firma ma, ma stratę, to tak naprawdę ma ujemną wartość dodaną, czyli ma wartość niedodaną.
Mhm.
Em, więc na dobrą sprawę zobaczymy jeszcze coś tej produkcji przemysłowej, ale może jeszcze ciekawszy jest ten drugi przykład, powiedziałeś, sprzedaż detaliczna. Przecież ważne jest, kto to produkuje i jeżeli my sprzedaż deta-, sprzedażą detaliczną napędzamy produkcję chińskich na przykład zabawek albo niemieckich samochodów, no to życzymy wszystkiego najlepszego naszym braciom Chińczykom i, i Niemcom, naszym, e, kuzynom niemieckim, ale z drugiej strony no, p-, polskiej gospodarki to to za bardzo nie buduje, prawda? No i niestety taki jest przypadek akurat jeśli chodzi o sprzedaż, czyli sprzedaż detaliczną, ten parametr makroekonomiczny, że w dużym stopniu ludzie, można powiedzieć w cudzysłowie, rzucili się na materi-, na towary importowane.
Mhm.
Jesteśmy wol-, wolny kraj, wolny handel, cieszymy się też z tego, bo mamy z tego pewne też korzyści, tylko akurat te listopadowe dane można w, w, drugi spo-, w różny sposób zinterpretować, dlatego tak pokazuję tą drugą stronę medalu. O, chyba to jest, bo to, co powiedziałeś, jest prawdą i są też pewne pozytywne aspekty. Ale trzeci aspekt jest bezwzględnie pozytywny, bo bardzo tanio udało się odkupić bardzo, bardzo dobrą, rentowną jednostkę, która stanowi znaczną część krwiobiegu finansowego całego kraju, który jest bardzo ważny dla zapewnienia takiej ciągłości w gospodarce i rzeczywiście symbolicznie kupując te dwa banki w tym roku, bo to nie tylko ten jeden, również kupi, kupiony został przez Alior należący do P Z U bank B P H należący do G E, General Electric, to te dwa banki razem spowodowały, że mamy już ponad połowę sektora bankowego w Polsce, a jeszcze pięć lat temu osiemdziesiąt procent, blisko osiemdziesiąt procent to było we własności zagranicy.
Dzisiaj rozmawiałem z takim producentem mebli, który ma, bo to bardzo dobry sektor, bardzo dobra branża i ma bardzo dużo zamówień, natomiast nie ma drewna.
Tak. Tak.
Okazuje się, że lasy państwowe są monopolistą, dyktują cenę, dyktują warunki sprzedaży i dyktują również ilość.
Tak.
Okazuje się, że nasze drewno jest również wykorzystywane na opał. Tymczasem na produkcję bardzo dochodową tego nie ma.
Tak. To bardzo dobre pytanie. Akurat tydzień temu na Komitecie Ekonomicznym poruszyliśmy ten temat lasów państwowych i e, sposobu sprzedaży, preferencji w sprzedaży dla małych firm, dla średnich. Akurat najmniejsze problemy z zakupem mają wielkie firmy zagraniczne. Więc nasze superpatriotyczne lasy państwowe tak to wszystko de facto kształtują, że w sumie polscy producenci mebli, polscy producenci drewna, tartaki polskie, no bardzo mocno narzekają, więc um, próbujemy zmienić to. No, obrona po drugiej stronie jest taka, że broni, broni się tutaj tych lasów, żeby one były, prawda, nie w stanie nienaruszonym, że broni się bioróżnorodności, bio, broni się pewnej e, kultury uprawiania, odnawiania tego zasobu leśnego. Mnie to nie przekonuje. Staram się przekonać, żeby było jak najwięcej drewna dostępnego dla polskich producentów mebli w szczególności, dla małych, średnich polskich firm, których jest dwadzieścia siedem tysięcy. I jesteśmy potęgą meblarską, pomimo różnych, no nazwijmy to do, delikatnie, niedoskonałości procesu sprzedaży, prawda?
Mhm.
E, więc to jest temat, który w miarę moich sił będę starał się rozmawiać o tym, żeby po-, poprawiać dostępność, żeby poprawiać warunki cenowe, jakość, prawda, jakościowe z punktu widzenia właśnie polskiego przemysłu meblarskiego. Tak jest.
Ale jest jakiś pomysł na te lasy państwowe?
Wiesz, w takich skomplikowanych dość układach gospodarczych, jaki mimo wszystko stanowią lasy, bo to tak się nam wydaje z lotu ptaka patrząc, że to dość prosty, homogeniczny układ instytucjonalny. Nie jest to takie, nam zajęła ta dyskusja trzy godziny i myślę, że moglibyśmy jeszcze z dziesięć dyskutować z najlepszymi specjalistami, od, z dwóch stron zresztą, od strony przemysłowej i od strony leśników, od strony jakby kierujących lasami państwowymi. Ale mam nadzieję, że pan minister, który nadzoruje, pan minister Szyszko, bardzo wielki, wspaniały polski patriota, że, że myślę, że, że wie, że, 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 że trzeba też jakby wykonać pewne ruchy w kierunku lasów państw, w kierunku tego przemysłu meblarskiego.
Mhm.
Więc jestem dobrej myśli.
Kornel, y, y, tworzysz nowe ugrupowanie, Wolni i Solidarni, która, która y, pewną doktrynę solidaryzmu preferowała już od lat, jeszcze, jeszcze z lat osiemdziesiątych. To jest ta doktryna, która opiera się bardziej na tych wartościach chrześcijańskich, czyli w sprzeczności z liberalizmem, takim typowym, współczesnym, i w sprzeczności z socjalizmem, utopijnym, złym ustrojem.
To jest po pierwsze pewna rewolucja solidarności, którą teraz y, dokonujemy my jako Polacy. To jest kolejny etap, no bo rzeczywiście to, co robi rząd, to co robi Mateusz, to, co, to, co robi yy, no, yy, polska klasa polityczna, która teraz przejęła władzę, to jest jakieś takie wyrównywanie możliwości, to jest jakby taka trochę dowartościowanie tej warstwy uboższej. Tam poszły olbrzymie przekazy pieniężne na rok przyszły, czterdzieści pięćdziesiąt miliardów złotych. Trochę się martwię, jak mój syn będzie spinał ten budżet, ale mam nadzieję, że sobie poradzi. No i to świadczy o tym, a z drugiej strony to świadczy o tym, że, że to jest zmiana w ogóle takiej filozofii, trochę działania gospodarczego, bo dotychczasowa koncepcja to była taka egoistyczna, indywidualistyczna, a teraz te pomysły, które Mateusz ma, to są bardziej takie wspólnotowe. No tak, tak ja to widzę i z tego powodu bardzo się cieszę. Znaczy to jest, no, mówię tak trochę może z przesadą, ale to jest taki pierwszy solidarnościowy rząd po, po, po okrągłym stole. Tak wyraźniej to zaczyna zmiana, jest też klimatu takiego, retoryki, klimatu przekazu. Znaczy ludzie zaczynają być, zwykli, prości ludzie zaczynają być docenieni. No, z tym wiąże bardzo duże nadzieje na taką odnowę też i moralną, i gospodarczą, i taką trochę nową ścieżkę Polski na arenie międzynarodowej, taką ustrojową nową ścieżkę, którą my nazywamy solidaryzmem. Może uda się zacząć testować te nowe formy pracy polegające na uczeniu się, na, na kształceniu, na zdobywaniu wiedzy, bo to jest ciężka praca też. Tak? To są w dobie komputeryzacji i tak dalej, to są takie nowe pomysły. Myślę, że Mateusz rozumie to i, i będzie też w, tej, w tym kierunku szedł, tej realizacji właśnie tego solidaryzmu.
Będziemy się posuwać dalej.
No właśnie, ten gigantyczny transfer, czyli te pieniądze z programu pięćset plus, plus trzy miliony osób najuboższych zwolnionych z podatku, plus oczywiście obniżenie wieku emerytalnego, które też, też jest dużym transferem. Ile to w sumie wynosi?
Przy pełnym obniżeniu wieku emerytalnego za dwa trzy lata to pięćdziesiąt pięć miliardów. W przyszłym roku czterdzieści miliardów, w kolejnym czterdzieści pięć i tam tak w uproszczeniu można powiedzieć, że po pięć miliardów co roku więcej. Lwia część to jest rzeczywiście program pięćset plus dla dzieci, ale również siedemdziesiąt pięć plus, część środków na mieszkanie, plus część środków na wsparcie dla górnictwa, na restrukturyzację, dodatkowe środki na rodziny i wydatki socjalne, które nie są częścią pięćset plus. Także to wszystkie razem wydatki to w przyszłym roku około czterdzieści miliardów złotych.
No właśnie, przy takim gigantycznym transferze, jak się udało zmniejszyć zadłużenie w Międzynarodowym Funduszu Walutowym?
Oj nie, to zadłużenie nie miało żadnego związku z naszym budżetem, ponieważ jest to linia kredytowa, za którą my tylko płacimy pewne pieniądze i zdecydowałem się zmniejszyć tą pożyczkę, która jest takim ubezpieczeniem na wszelki wypadek i ona dalej będzie, ale rzeczywiście w mniejszym rozmiarze.
Nie?
Natomiast ona nie ma wpływu dzisiaj na nasze, na, na nasz dodatkową emisję długu z naszego punktu widzenia.
Mhm. No, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Oto słowo Pańskie.
Mówimy sobie Ojcze Nasz. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka ma.